Cześć, witamy serdecznie, nazywam się Kamil Bączyk.
A ja nazywam się Michał Słowikowski.
Dzisiaj mamy okazję z Wami się spotkać na ITechDay, gdzie poprowadzimy sesję a propos różnych narzędzi, które pomagają Wam zarządzać Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć i Office trzysta sześćdziesiąt pięć. Atmosfera, którą dzisiaj mamy możliwość zobaczyć przy takiej dużej ilości osób, jest fantastyczna, cudowna i w ogóle rewelacyjna.
Tak, ja dzięki temu będę mógł na przykład przedstawić moje dwie ulubione technologie, czyli Ubuntu i macOS.
Uczestnicy ucieszą się, że zobaczą cokolwiek więcej niż tylko sam Microsoft.
Dokładnie, więc zapraszamy serdecznie wszystkich na kolejny ITechDay, który odbędzie się na jesieni dwa tysiące dziewiętnastego. Hashtag ShareCon.
Dokładnie tak. Zapraszamy.